Czy w sądzie można się zabawić? Czy ciasta, talerze, oparta o ścianę gitara i pracownicy sądu skupieni wokół elegancko nakrytego stołu aż tak bardzo naruszają powagę sądu? Czy problemem może być brak naryjników na twarzach pracowników biorących udział w tym, no chciałbym powiedzieć, niecodziennym wydarzeniu? Bo tak niecodzienny widok zastał wezwany do sądu na rozprawę o brak maseczki pan Szczepan Krzewicki. Gwarantuję Państwu, że sprawa z Żywca to nawet nie jest wisienka na torcie. Pomimo że autor nagrania uważa, że jesteśmy poniżani przez sądy, a tutaj odbywa się prywatna impreza, prezentując wnętrze sali sądowej zaskoczonych jego wizytą uczestników spotkania. Witam serdecznie. Impreza w sądzie w Żywcu. Piątek, oczywiście piątek, piąteczek, piątunio. A czy może być coś przyjemniejszego niż dobra imprezka w piątek? O, tamta miała miejsce w czwartek. Ale skoro mamy piątek, to powiem Państwu jedno, oczywiście, że nie. Nie ma nic piękniejszego. Pan Szczepan Krzewicki w Sądzie Rejonowym w Żywcu znalazł się w czwartek we własnej sprawie. Został wezwany na rozprawę o właśnie brak maseczki. Jak twierdzi, nie nosi jej, bo nie musi. Na portalu Interia pojawił się reportaż w tej sprawie, którego autorem jest Irmina Brachacz. Krótko naświetlę na podstawie tego reportażu, o co chodzi, gdyby ktoś z Państwa jeszcze nie brał, to znaczy może nie brał udziału w tej imprezie, ale o niej nie słyszał. A więc powiem, o co chodzi. W późniejszym okresie przejdziemy do oceny. I tak, w reportażu. Mam zaświadczenie, tłumaczy kilkukrotnie na wrzuconym do sieci nagraniu pan Szczepan. Mężczyzna twierdzi, że przemierzając sądowe korytarze, pomylił salę i przypadkiem stał się świadkiem niecodziennej sytuacji. Jak mówi w nagraniu, w jednej z sal rozpraw ujrzał około 30 biesiadujących osób. Momentalnie wyciągnął telefon i postanowił wszystko udokumentować, wrzucając relację na facebookowy profil. To jest sala rozpraw czy imprezownia. Nie chcę być sądzony w takim sądzie. No, tak jakby sobie sąd można było wybrać, prawda? No ale 30 ludzi na imprezie.
Jak mówi autor, to jest kpina, ci ludzie później sądzą cię za brak maseczki, a tu nie mają maseczek, nie zachowują bezpiecznej odległości, to są jakieś jaja. Ludzie wykształceni z fakultetami, nie tacy jak ja, czyli człowiek ze wsi. Grzmi we wrzuconym do sieci zapisanym przez znajomych mężczyzny wideo. Krzewicki wezwał na miejsce policję, gdyż jego zdaniem pracownicy sądu na jego oczach łamią restrykcje związane z pandemią, za które on sam jest ścigany. Mimo próśb ochrony mężczyzna nie chciał opuścić sądowego korytarza, mówiąc do pani z ochrony, że gwarantuję pani, że jak ja stąd wyjdę, to oni uciekną. Nie będzie nikogo na tej sali, tłumaczył wielokrotnie pracownicy ochrony. Nie wiedziałem, że macie w sądzie salę do wynajęcia na imprezy, bo może też bym sobie wynajął, ironizuje, czekając na wezwaną policję. Mundurowi zjawiają się na miejscu po kilkudziesięciu minutach i, drodzy Państwo, to mnie tak naprawdę bardziej przeraża niż kwestia tej konkretnej imprezy. Krzewicki poprosił funkcjonariuszy, by weszli z nim na salę rozpraw. Policjanci nie dawali wiary w to, o czym opowiadał im mężczyzna. Chciałem zgłosić, żeby pan wszedł do tej sali i zobaczył. Tu mam nagranie, tu przebywało prawie 30 osób. Czy możemy wejść do tej sali? Zapraszam pana. Tam jest rozprawa, skwitował policjant. Nie ma, tam jest impreza, no są stoliki, czyli generalnie taka kłótnia, byśmy powiedzieli, w sądzie rejonowym w Żywcu. I nietypową interwencję potwierdza żywiecka policja. W miniony czwartek przed godziną 15 dyżurny żywieckiej komendy policji otrzymał informację o nieprawidłowościach, do jakich miało dojść w sądzie rejonowym w Żywcu, a które to miały dotyczyć niestosowania się do obowiązujących obostrzeń związanych z noszeniem maseczek. Na miejsce pojechali policjanci, podjęli interwencję, powiedziała Mirosława Piątek z Komendy Powiatowej Policji w Żywcu. Czyli zaznaczam, że zdarzenie miało miejsce przed godziną 15, czyli możemy domniemywać, że w godzinach pracy sądu. Z nagrania wynika, że policjanci odmówili wejścia do sali, poinformowali Krzewickiego, co może zrobić z nagraniem. Znaczy nie, że może go sobie włożyć, tylko pouczyli, że jeżeli jest niezadowolony z przebiegu interwencji, to może złożyć na nich zażalenie do prokuratury i poprosili mężczyznę o opuszczenie sądu. I zdaniem autora filmu policjanci zlekceważyli jego zgłoszenie. Natomiast pani Mirosława Piątek, rzecznik, zapewnia, że nieprawdą jest, że policjanci nie podjęli interwencji, bo takie też pojawiają się komentarze, policjanci podjęli interwencję, dokonali ustaleń. Ale jednocześnie dodaje, że sam sposób przeprowadzenia interwencji budzi pewne uwagi. No, nie ukrywam, moje również. Tak czy inaczej, w tej sprawie zostało wszczęte postępowanie. Jak również zostało wszczęte postępowanie odnośnie samego, byśmy powiedzieli, spotkania, prawda, czy też imprezki. Komenda w Żywcu potwierdza, że oprócz badania przebiegu interwencji sprawdza również wątek samego naruszania prawa przez pracowników sądu. W Komendzie Powiatowej w Żywcu prowadzone jest aktualnie postępowanie, które wyjaśnia i ustala, czy w sądzie doszło do naruszenia prawa związanego z obostrzeniami sanitarnymi. Natomiast jeżeli chodzi o samo zdarzenie na terenie sądu, a więc będzie trzeba ustalić, czy było to spotkanie prywatne, czy posiedzenie. A to już jest sprawa władz sądu, dodała rzeczniczka policji. Tak czy inaczej, na chwilę obecną decyzjami prezesa Sądu Okręgowego w Bielsku-Białej i Sądu Rejonowego w Żywcu wszczęto postępowanie wyjaśniające w tej sprawie. I to tłumaczy pan Jarosław Sablik, rzecznik prasowy Sądu Okręgowego w Bielsku. Na razie wiemy tylko tyle, że jest jakiś film, ja przyznam szczerze, że dopiero wczoraj się z nim zapoznałem, bo nie miałem wcześniej czasu i trudno mi było go komentować, dodał w rozmowie z Interią. Tak czy inaczej, no nie ukrywam, że tego typu podejście, gdzie afera była już od dłuższego czasu, że tak powiem, jest co najmniej bulwersujące. Nie mówię o samej imprezie, bo sama impreza, bądźmy ludźmi, ale mówię o podejściu w wyjaśnienie sprawy. Tym bardziej, że nieoficjalnie sędziowie o krążącym w sieci nagraniu wyrażają się w sposób skrajnie różny. Jedni twierdzą, że to domysły, co się tam wielkiego stało, no nic takiego, przesadzone maseczki nosimy na sądowych korytarzach, ale kiedy siedzimy w pokoju z innymi sędziami, to przecież nie ma takiej potrzeby. A tu nadmuchano jakąś wielką aferę. I to anonimowo skomentował jeden z sędziów Sądu Okręgowego. Ale inny dodał, że są i tacy w środowisku sędziowskim, którzy sprawą są oburzeni. Przychodzi mi do głowy jedno słowo. I to są słowa pana sędziego, również anonimowego. Obciach, Bareja by tego lepiej nie wymyślił. Do sądu przychodzi facet, którego sądzimy za brak maseczki w bodajże sklepie i trafia na sędziów, którzy siedzą gromadnie w sali rozpraw za stołami i wyglądają jak u cioci na imieninach. Jak my potem wyglądamy przed tymi, których sądzimy? No parodia. No i pan wyraźnie zaznaczył, że pod żadnym pozorem nie podawać jego nazwiska. Więc sprawa rzeczywiście dzieli środowisko sędziowskie. Ale gdybyśmy popatrzyli na dane Komendy Głównej Milicji, to znaczy, przepraszam, Policji, coś zostałem w starym ustroju, Wyraźnie te dane wskazują, że nie wszyscy pogodzili się z tym, że noszenie maseczek powinno być standardem. Od początku sierpnia policjanci skierowali do sądu 7891 wniosków o ukaranie za niestosowanie się do obowiązku zakrywania ust i nosa maseczką, nałożyli 116 509 mandatów i pouczyli 315 tysięcy osób. Czyli jedno, co jest pewne, to tych pracowników sądu w tym gremium nie było. I tylko wczoraj nałożyliśmy 2085 mandatów, skierowaliśmy do sądu kolejne 102 wnioski o ukaranie. I no któż by mógł być autorem tych słów, nie jak nie nasz najukochańszy, miłościwie nam panujący rzecznik prasowy komendanta głównego policji, pan Mariusz Ciarka. W każdym razie powiem Państwu jedno. Bądźmy ludźmi, bo podchodzimy do tej sprawy w sposób taki, jak usiłuje nam wmówić policja, że bez masek to są najwięksi przestępcy. Tymczasem sami pracownicy sądu pokazali, w jakim poważaniu słowa policji mają, prawda? Mówię wyraźnie słowa, a nie przepisy, bo sądy bardzo często jednak uniewinniają od maseczek, natomiast nie określam, czy ktoś ją ma nosić, czy też ma jej nie nosić. Za dużo filmów na YouTubie w tym zakresie, więc ten aspekt sobie możemy pominąć. I tak jak powiedziałem, bądźmy ludźmi. Przecież na nagraniu nie ma nagiego prokuratora latającego po sklepie. Alkoholu też nie widać. Jedna rzecz rzeczywiście, to muszę przyznać, że to, co może zbulwersować, to fakt, że co wolno wojewodzie, a resztę Państwo znacie. Ale tak jak mówię, to przecież właśnie sądy wydają wyroki uniewinniające za niemanie na ryju maski. I powiem Państwu tak, no, w tej sprawie to, co naprawdę może boleć, to krętactwo. Przecież, tak jak mówię, no czymś dla mnie normalnym byłoby otwarte przyznanie, że komuś jest przykro z tytułu nieodpowiedniego logistycznego zabezpieczenia miejsca spotkania. Czyli mówiąc takim normalnym językiem, zrobić tak, żeby osoba, która jest obwinioną, oskarżoną w sprawie, nie musiała natknąć się na coś zupełnie normalnego tak naprawdę. Więc to jest jeden z elementów. I nie widzę tu powodu do jakiegoś nadmiernego piętnowania takiego czysto ludzkiego spotkania.
Bo, albo inaczej, bo ktoś powie, no jak mogę w tym wypadku bronić sąd? Mogę, bo widzę o wiele poważniejsze sprawy. I to chociażby dalej mówimy o sądzie w Żywcu. Chcecie znać naprawdę bulwersującą sprawę? To zacytuję za portalem beskidzka24. Autorem jest Kuba Jarosz. Notabene pozdrawiam serdecznie. Sędziowie Sądu Rejonowego w Bielsku-Białej wyrazili oburzenie po emisji odcinka programu Kasta, czyli już Państwo możecie się domyśleć, co się będzie świecić, poświęconego problemom przedsiębiorcy z Czańca, który, jak sugeruje program, gnębiony jest przez sędzinę Żywieckiego Sądu Rejonowego. I ktoś się może zastanawiać, którą, prawda? A odpowiem Państwu cytatem z reportażu TVP3 z 2018 roku. I zgodnie z nim takie zarzuty pod adresem sędzi Doroty Lenarczyk kierował Wojciech Perliński, prezes Stowarzyszenia 304 KK z Bielska-Białej. I to może bardziej bulwersować niż kwestia spotkania, na którym nie widziałem alkoholu. Gitara, o cóż, wino, kobiety i śpiew. Ale wróćmy do artykułu Kuby Jarosza. Bohaterem jednego z ostatnich programów Kasta emitowanego przez Telewizję Polską jest przedsiębiorca z Czańca. Zaciągnął on u znajomego małżeństwa L, czyli właśnie ta sędzina Sądu Rejonowego w Żywcu i jej mąż, to jest były policjant CBŚ-u, zaciągnął pożyczkę, aby ratować własną firmę od upadłości. I przedsiębiorca twierdzi, że po jakimś czasie zwrócił dług. Jednak ci, którzy pieniądze mu pożyczyli, domagali się spłaty kolejnych odsetek, które z uwagi na wielkość miały charakter lichwy. Spór w końcu przeniósł się do sądu. Ostatnio zaś sprawa o podejrzenie dokonania przez żywiecką sędzinę przestępstwa trafiła również do prokuratury w Tarnowie, gdzie badana jest zasadność wszczęcia ewentualnego śledztwa. Jednocześnie sędzina pozwała przedsiębiorcę o naruszenie na szwank jej dobrego imienia poprzez wypowiedzi udzielane mediom. Po emisji programu Bielski Sąd Rejonowy wydał kilka dni temu publiczne oświadczenie. To jest artykuł z okolic początku tego roku, czy może nawet zeszły, ale generalnie mówimy o tym okresie, że tak powiem, w miarę najnowszym. Czytamy w tym artykule, że w programie została naruszona zasada domniemania niewinności do czasu stwierdzenia winy prawomocnym wyrokiem sądu wyrażona w artykule 42 ust. 3 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, która jest regułą absolutną, mającą zastosowanie do każdego i nie uznaje się żadnych wyjątków. Niedopuszczalnym było użycie wobec pani sędzi sformułowania przestępca w todze, które zostało m.in. wykorzystane jako hasło promujące ten odcinek programu. To ja Szanownemu gremium sędziowskiemu przypomnę jedno, że gdyby sędziowie tak ochoczo stosowali się do najważniejszych zasad prawa w tym kraju, czyli w tym wypadku na przykład chociażby zasada in dubio pro reo, czyli wszelkie wątpliwości należy interpretować na korzyść obwinionego, to raczej nie mielibyśmy sprawy Tomasza Komendy, nie byłoby sprawy Katarzyny Jaskulskiej i wielu innych. A tu nagle takie święte oburzenie. I sędziowie protestują, bo nie wolno w ten sposób. Może gdyby tę sprawę wyjaśniono, byłoby inaczej. Tym bardziej, że powiem Państwu jedno. I to również nie będą moje słowa, a skorzystam z artykułu z Rzeczpospolitej. Tu już musiałem pogrzebać dosyć głęboko. I drodzy Państwo, czytam tak. Widocznie ci Państwo sędziowie zapomnieli o jednym, że kilka lat temu Rzeczpospolita pisała: Wielki Brat przez 10 lat rządził w bielskim sądzie. Przekupni sędziowie stworzyli mafijny układ. Kto nie chciał z nimi współpracować, był usuwany na margines. W Wydziale Karnym Sądu w Bielsku-Białej sędziowie grali w Big Brothera, Wielkim Bratem był Jarosław G., wieloletni przewodniczący wydziału. Każdy sędzia, który nie chciał funkcjonować w korupcyjnym układzie, był nominowany do wyjścia, czyli usuwany. O tym, że w Bielsku-Białej można sobie kupić umorzenie sprawy, korzystny wyrok czy odroczenie kary, w środowisku prawniczym mówiło się od dawna, ale przestępstwa trzeba było udowodnić. I taka szansa pojawiła się, gdy zeznania złożył Józef W., właściciel restauracji na Podbeskidziu, który w śledztwie no po prostu wsypał sędziego Grzegorza W. z Wydziału Karnego Sądu Rejonowego w Bielsku-Białej. Oskarżył go o to, że przyjął od niego łapówkę. Sam sędzia Grzegorz W. zaczął niespodziewanie zeznawać w czerwcu tego roku, wtedy to Sąd Okręgowy w Warszawie wypuścił go po miesiącu z aresztu. Sędzia zgłosił się do prokuratury, gdzie odpowiedział o powiązaniach bielskich aplikantów, asesorów i sędziów. Jego zeznania potwierdzili inni świadkowie. Mówili, że mózgiem bielskiej ośmiornicy był Jarosław G. do marca 2006 roku szef Wydziału Karnego. I drodzy Państwo, to jest artykuł z Rzeczpospolitej archiwalny, czyli ta kwestia tych lat. Oczywiście moglibyśmy do tego wracać, ale chętniej i prościej będzie, jeżeli Państwo sami do całości artykułów dojdziecie. Ot jak krystaliczne mamy środowisko. Czyli chciałoby się rzec, to nie tylko Olkusz, ale Bielsko, Żywiec, czyli może od A do Z, prawda? A oskarżona w ogóle przez TVP sędzina, tak na marginesie, pracowała wcześniej w Sądzie Rejonowym w Bielsku-Białej.
I wróćmy do tego oświadczenia, które złożyli sędziowie. Przedstawiany bezkrytycznie i tendencyjnie w programie pogląd, że pani sędzia unika odpowiedzialności karnej z powodu jej znajomości z innymi sędziami, godzi również w dobre imię sędziów tutejszego sądu, szkodząc wymiarowi sprawiedliwości. No, oświadczenie bielskich sędziów. Czyli powiem jedno. Tamta sprawa, łapówek i tak dalej, to oczywiście absolutnie nie godzi w dobre imię sądu. Także pod tym względem nie, sędziowie są krystalicznie czyści. To, że gdzieś tam po imprezie czy na drugi dzień dobrał się jeden pracownik sądu do sędziny w jej prywatnym domu, to już też przecież nic się nie działo, to, że prasa to opisywała, prawda? Ale, drodzy Państwo, sąd to nie tylko łapówki. I powiem więcej. Dalszy etap gry wstępnej sobie teraz zrobimy. Seks zostawiamy na koniec, czyli czas na alkohol. Kurier Lubelski, autor Piotr Nowak. Do zdarzenia miało dojść 2 kwietnia około godziny 19 2020 roku. Jak pisze czytelnik, który podaje się za świadka całego zajścia, trzy osoby urządziły sobie w Sądzie Okręgowym w Lublinie na placu Czechowicza imprezę alkoholową, będąc w pracy. Przewracając się na korytarzu, urządzają scenki, zataczają się, przynoszą wstyd dla powagi wymiaru sprawiedliwości i taka sytuacja ma miejsce nie pierwszy raz. Do listu czytelnik dołączył oczywiście nagrania z monitoringu, gdzie widać, jak jeden z pracowników wymachuje rękami, markuje uderzenie koleżanki w głowę, próbuje ją kopnąć, a następnie idzie korytarzem sądu, lekko się zataczając. I to głównie właśnie jego zachowanie zaniepokoiło autora anonimu, bo na nagraniu nie widać bezpośrednio spożywania alkoholu. I kurier lubelski zwrócił się do sądu o wyjaśnienie. Uzyskał informację, że wszczęta została procedura wyjaśniająca. Co do zasady nie komentujemy anonimów, ucięła sędzia Barbara Markowska, rzecznik Sądu Okręgowego w Lublinie. I dodaje, że najprawdopodobniej nagranie zostało pozyskane w sposób nielegalny. No kurwa, jakby to miało jakieś znaczenie. Autor anonimowego listu twierdzi ponadto, że w sądzie doszło do zmowy przetargowej, jakieś inne wątpliwości. Tak czy inaczej o sprawie zostało poinformowane Ministerstwo Sprawiedliwości. A my sobie możemy powiedzieć jedno, że za spożywanie napojów alkoholowych w pracy grozi grzywna w wysokości 100 zł. Pracownikowi, który znajduje się pod wpływem, pracodawca może wymierzyć karę porządkową lub pieniężną. Przełożony ma też prawo rozwiązać z nim umowę o pracę w trybie natychmiastowym z winy pracownika. Ale co jeśli to dotyczy sędziego?
I to by... A nie, miał być jeszcze seks. Ale to zapraszam Państwa za ocean. Bo tamto dopiero są imprezy. Sędzina z Kentucky jest oskarżona o szereg przestępstw i zaniedbanie po tym, jak w swoim gabinecie organizowała seks grupowy, szantażowała podwładnych i pozwalała się im upijać. Postawiono jej 9 zarzutów dotyczących niewłaściwego zachowania w pracy. Większość z nich dotyczy trójkątów grupówek i nie chodzi o ubezpieczenia grupowe, które miała organizować w gmachu sądu. Dochodzenie wykazało, że flirtowała z adwokatami przez aplikację Snapchat. A muszę sprawdzić, co to jest w ogóle. Później wywierała na nich presję, aby z nią spali. Ci prawnicy, którzy ją odrzucili, byli traktowani gorzej. Często także odmowa miała wpływ na przebieg rozprawy. W trakcie dochodzenia ustalono, że 38-latka wykorzystywała kontakty seksualne do szantażowania swoich podwładnych, kiedy potrzebowała na przykład głosów i poparcia przy wyborze do jednej z komisji i wielu osobom zagroziła rozpowszechnieniem informacji o tym, co między nimi zaszło. Tak więc, drodzy Państwo, patrząc na to, ja rozumiem zbulwersowanie pana, który miał być sądzony za brak maseczki, ale rozumiem też taką czysto ludzką sytuację. I myślę, że impreza w tej formie, jaka miała miejsce w Żywcu, nie powinna wpływać na postrzeganie wymiaru sprawiedliwości. Sama impreza nie. Ale już mataczenie, nierozwiązanie sprawy domniemanej lichwiarki przez tyle lat przez wymiar sprawiedliwości, gdzie warto zwrócić uwagę, że Izba Dyscyplinarna w sprawie tej pani sędzi oczywiście odrzuciła wniosek, ale dlatego, że nie badała go merytorycznie, bo nie mogła. Bo tę sprawę i w tej sprawie powinien wnieść jednak wniosek o uchylenie immunitetu prokurator. Ale jak to się mówi, ręka rękę myje. A propos mycia czy płukania pewnych rzeczy, no to Państwa zdrowie, proszę komentować, zostawiać łapki, subskrypcje. I tym optymistycznym akcentem tradycyjnie do zobaczenia we wtorek. Trzymajcie się.